Siema. A więc chyba tutaj bodajże skończyliśmy. Na tym pięknym deszczu. Okej. Nie pamiętam, co robiliśmy. Więc okej. To jego pułapka. Dawno nie nagrywałem Herobrine'a, więc nie wiem. Czekaj, to jest coś. X. Nie, to chyba nie tym. Państwo. Nie, przecież ja mam przecież przybliżenie. Zoom. Nie, to nie tym. Którym jest zoom? A, opcje. Sterowanie. Zoom, zoom. No zoom jest P. Robię tam to P. P, P, P. A, dobra. A to jest mój rączki. Dobra, widzę, że tam jest totem Herobrine'a, więc sobie do niego podejdziemy. Mm, to jestem ciekaw, czy działa. Aha, aha. Później deszcz. Co on robi? Właśnie. Wow. Ależ upgrade. Eee, critical. Zawsze coś nie jeszcze pan P, aspekt. Czemu creepery mają ten? What the hell? Co było? Patrz, jeszcze o tej porze nagrywać, dobra. Zaczynajmy, nie chcę się wam. Mogę to zmienić na coś na stylu. Wrócimy z filmu, o o, nie wiem, co zrobiłem. Czy się włączył? Trzeba było po prostu podejść. Doceniam to. Okej. Okay. Dawno nie było Herobrine'a, więc postanowiłem go nagrać. Nie, trzeba kończyć nasz domek, a jeśli byłeś w tym? Okej, dobra. Ogarnąć się trzeba. Z tym portalem Netheru, nie, chyba najwyżej go nie ma. Czemu wróżę lampkę? Zostało nie jest. A właśnie, nagrywam to w środę, czyli w dzień wyjścia jeden cztery Minecrafta. Hmm, co myślę na temat tej serii? Może być fajna. Zresztą zawsze nietoperze to były moje ulubione zwierzęta, więc się cieszę, że w końcu je dodano. Gdzie jest ten Herobrine? Wkurza mnie ten deszcz. Można go wyłączyć? Jak się... Jest to ma na iTunes? Nie. O. To jest tak nie robię. Właściwie po co mi domek? Przecież ja tutaj nic w tym domku nie mam. A, faktycznie. Zapomniałem o tym. E, sny. Sny, sny. Właśnie zapomniałem o snach. O śnie. Jeszcze mam. W ciemno, no.
Ja się schowam w tym domku. Czemu solo mam w domu? Won. No. Fuck. Pizd. No. Mogę zabić z mojego Source Big Sworda. Jak ja to zrobiłem? Won. Czy to... Oh my god! Przestraszył mnie. Dlaczego ja... Bo widziałem tu Steve'a, więc się naprawdę przestraszyłem. O, fajnie. Czyli on jest. Oceniam to. Chciałem znaleźć. Nie wchodź tu! Nie wchodź tu! Nie wchodź tu! Won! Okej. Irytuje mnie to bardzo. Jest aż. Jakieś tutaj drzwi są. Myślę, że on mi zaraz zaskoczy. Mam nadzieję, że wam się podoba seria z... Z... Z tym... E, jakie tam piękne domy. Seria wam, mam nadzieję, że wam się podoba seria z... Ehm, co ja chciałem? A, coś mi to... Yeah, okej. To ja. Kalifornijski. Ja, to jest mój e, własnego autorska, więc... Chodźmy spać. Reset spawn. Aha, bo to jest ten. E, koty, przestańcie się mną bawić. Idźcie teraz do mnie w pokoju. Idźcie sobie. Nie wiem, o co chodzi. Reset spawn. Reset spawny. Spać. A, tu mi się nie pokaże. Szkoda. A to ja nie chcę czegoś takiego, no. Ja wolę łazić. Ja myślę, że to będą sny, bo ja gram na Robloxie i ja zapomniałem, że kreatyw normalnie. Nie ma znaczenia właściwie. Jestem żadną kreację. Zabijemy go. No, no idź sobie, bo znowu mam się wywalić. <laughs> Fire aspect by się przydał. Czemu? U, co? Obsidian, nie? O! Okej, dobra. Żartujmy sobie. Głupi, głupi szkielet, okej. Spider Jockey. Z tego co wiem, Spider Jockey się powinien zespawnić. Jakbym był na hardzie, to większa szansa. Ale, nieważne. To to? No nie mam zoomu, co się stało z tym zoomem? Działaj. A, patrz, ładnie na pająku. Gin, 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 gin. Siu. Nie. Nie. I on może się zabić. Okej. A nie, on mnie zabije. Arr. Odpycham go tym.
Czemu nie mogę biec? Czy biegam? E, to był... Dlaczego nie biegnę? Hello? Ej, a było tu właśnie w tym Robloxie, było takie zarąbiste coś, co mi przywołuje zombie. O, właśnie, zapomniałem o naszym pięknym środku transportu zwanym obsidian. Ciemno tu. A, to nie ta wersja, gdzie mogę zostać jumperem Demona. Z tym. Ja to dla was zespawnię sobie Herobrine. Nie wiem, czy wysoko się... Nie. Nie. A, no, na początku dlatego ten odcinek nie będzie może dwudziestominutowy. Ale na pewno nie będzie też jakiś super krótki, więc... Typu dziesięć minut, więc sobie trochę polatamy tym razem. Nie ma co przy domku. Enderman. Lubię Endermana, są fajne. Właściwie czemu nie? Wiecie co, skończymy domek. Się zacina, to nie się nie, chociaż nie jest tak źle. Bywało gorzej. Żebyśmy mieli widoczek. O, mam pomysł fajny. Mm, mm, No, fuck, nienawidzę tego. Fuck yeah. Poczekajcie chwilę, proszę zwierzęta z mojego pokoju. Sobie hej, No idź i zwierzęta. Gdzie jest? Schowam się. Nie jest w pokoju, tak? Się bo Dobra, już jestem. Wygoniłem zwierzęta. Ja muszę sobie kupić lepszy mikrofon, bo naprawdę mikrofon z laptopa jest jakiś nie jest mistrzowski. No fuck! Hmm. Tak, tak w zasadzie to niedługo może być jakaś seria multi nawet, tak wychodzi. O nie, wilkołak. Wilk. Mój zoom nie działa. O, piękna rzecz.
Jak uroczo, nie ma Herobrine'a. Właściwie o to chodzi, żeby tu był. Możecie mi też napisać, czy byście chcieli, żebym... Nie wiem, się nie nie laga. A, a mamy miejsce teraz, bo tak się spokojnie, po co mi drzwi? O, to jest zarąbiste. To. To mi spełniuje zombie, które mi pomagają walczyć. Rozumiecie, to zaraz zobaczycie, to jest zarąbiste. Nie wiem, jak się nazywa ta modyfikacja, która robi. A masz, a masz! Nie, to nie jest to! Fuck, to nie to! Gin, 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 gin. Nie wiem, co to jest, to nie jest to, co chciałem. To jest zarąbiste, to jest coś, co chciałem pokazać, ale... O, zombie, to, to jest. Patrzcie to, to jest genialne. Patrzcie, zombie zielone. I wspomniesz taką sobie armię, brrr, takie coś. I, i ruszają na wszystko, co się rusza, tylko że one się kończą po pewnym czasie. Patrzcie, lata wszystko na tą grupę się za zarąbiste. Okej, nagrywam już dziesięć minut. <laughs> Haha, okej. Już się nie bawimy. Zabij go, zabij go, zabij go! O, ale się rzucili. Dobra. Oni się wybawią. Patrzcie. Bardzo przydatne. Nie wiem, co to za mod. No nie, wiem, że mnie kochacie. Chodźmy do nich. A nie, bo to są świnki. O, chciałbym zobaczyć wilkołaki. Jestem ciekaw, czy to wygląda. Ale lag, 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 lag. Co? Gdzie są moi poddani? Czemu oni zabili? N P C Village. Wielkie M C T, dobra, wiecie co? Pomogą mi moi podwładni zombie. Do ataku! Co radzą? Fuck yeah. Ale mistrzowie jesteśmy, co zrobiłem. Nie są to są przeciwnicy. I gdzie jest Herobrine? Zawiodłem się trochę, liczyłem, że hej, okej, zabiłem potomka. Zawiodłem się bardzo, bo liczyłem tutaj na jakąś furię czy coś w stylu, w stylu Herobrine'a. Bardzo się zawiodłem, ja tu liczyłem na niego, że zaraz mi się pokazał w domku N P C Village. No opuszczone, nie, to co tam się. Um, N P C V Bo będzie przyspieszenie, nie jestem pewien nawet czego. Nie jestem pewien co do tego. No cóż, dwanaście minut nagrywam z tego co widzę. Ale nieważne. Kontynuujemy naszą zabawę. Haha, jaka stała naprawdę. O nie, widzicie? Giną powoli, one się palą same. Bo, bo one nie mogą być cały czas. No co z tym Herobrine'em? Może stanę tam jeszcze raz? Proszę, proszę, reaguj. Hej, spokój. Spokojnie, Minecraft. Bardzo się cieszę z tego jeden cztery. Działaj. Zrobimy inaczej. Ej. Okej. Hamuj się. No i na niego czekam. E, wy możecie mi powiedzieć, czy byście chcieli... The fuck? Fajnie. No podleć, ja pier... Kocham te lagi. Za dużo modyfikacji, bym musiał to mieć... Herobriny! Trzymaj się. Jest, widzicie? Tam są, no widać ich po prostu, no. Ej, ciekawe co się teraz stało, gdybym tam wbił, tylko się nie laguj, hej. Spokój. A dużo modyfikacji gra też nie wytrzymuje mi. Gry. O nie, to jest do tyłu, fuck! The fuck. O, o, fajnie, pułapki. Fajnie, co to napisałem. Kto pozwala na to widać? I'm, I'm ghost, fajnie, ghost, ghost, super. O nie, nie widziałem, że to są pułapki. Bedrock. Nie nabrałbym się na to. Koteczek. O nie. To jest za totem. Palę się. Ej, lol. Pod... Ej, patrzcie krzyż. Dobra, tym razem nie muszę aż tak pilnować czasu, ale wolę mieć jakąś tam świadomość, może by nie wyszedł z tego jakiś długi odcinek, bo nie wiem, jak długi mogę ten. Będę mógł się teoretycznie przełożyć na kreatywki, gdybyście, no co ja na survival, gdybyście chcieli, tylko będzie trzeba, tutaj ciężko będzie przeżyć, będę musiał się zaopatrzyć w żarcie i tak dalej.
A to jest od was. Tam tu już byłem, ta pułapka uruchomiona. Tam, gdzie uruchomione są pułapki, tam. Znaczy, że byłem. On się później pomylił z tym. Gdzie on jest? Smutno idę znowu. szesnaście minut, tak? Dobra, będziemy kończyć jakieś pięć minut. Bo to się wiecie, jak to się długo może wrzucać. Bandicam się tak długo nie wrzuca, Bandicam to nawet pół godziny zajmowało wrzucenie dziesięciominutowego filmiku, nie? A tutaj to po prostu te siedemnaście minut, co ostatnio w tych Wormsach Reloaded, to się po prostu od bodajże trzynastej do dwudziestej pierwszej mi się wrzucało, więc ja nie chciałbym siedzieć do... Nie wiadomo, chociaż to jak i tak tam tak wrzucam, to tam różnicy nie robi, bo i tak siedzę do późna. O, krowa! Krowa! Teraz oczu. Szatańska krowa. Ej, ej, ci, ci, ci. Tak się pali. Pal się, pal się, szatańska krowa. O. A. Takie krowy się pali. I upieczony befsztyk. Problem jest mięsny. Strasznie się ładuje. Czy ja będę musiał rozważać stawiać zwykłą modyfikację bez... Byłem? Tak, byłem. Be bez y, Blowboxa, czy to jest... No to jest od Minecraft Blow, oczywiście ten Blowbox. Palcie się, szatańskie krowy. Nie wiem co robić, tylko palimy krowy bez oczu, źrenic. Dobra. Jeszcze jest cztery minuty filmu. Wiecie co, one są dziwne. Wolałbym się... O, sam się podpalił. Uroczy. Wiecie co, tak się przykro mi nie da grać. Chyba w następnym odcinku będziemy robić już bez żadnych tych innych modyfikacji, bo ich jest na tyle dużo, że naprawdę strasznie ich jest dużo, więc nie mam pojęcia. A właśnie to jest jeszcze jakieś są święty, święty Mikołaj i takie tam inne. Gdzie właśnie jest święty Mikołaj czy e, Pigman, z oczu, nie wiem co to jest i gdzie to się spawnuje, więc możecie mi powiedzieć, bardzo chętnie się dowiem, jeśli gdzieś takie coś spawnuje. Konik!
Hmm? O fuck yeah, coś zbudowałem, było przez niego. To już tak na koniec, bo to już jest końcówka. Pułapka piękna, na którą na pewno bym nie szedł. Uuu, to ciekawie. A tak na końcach i co? A, i zamykam tak, o więc. O, nie spodziewałbym się tego. No więc ja się chyba będę z wami żegnał w tym odcinku. Staniemy sobie w moim domku pięknym. Czyli widzieliśmy Herobrine'a, który stanął tuż obok nas. No to tyle na ten odcinek. Yeah. Ehm, zobaczymy się w następnym. Mam nadzieję, że się podobało, bo częściej Herobrine się pokazuje. Wykończyliśmy, można powiedzieć, nasz domek. Tam może końcóweczkę, chyba jakąś podłogę, coś skończymy do kiedy indziej. Ehm, no, to tyle, więc żegnam się z wami. Dzięki, cześć. I na razie. E, a właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć, że e, jeżeli e, mógłbym, nie wiem, jakiegoś Twittera czy coś stworzyć specjalnie pod e, moje konto na e, YouTubie, to wtedy e, byśmy, byście tam mogli między innymi takie różne informacje zamiast dawać je w komentarzach na YouTube, to bym je dawał w samych informacjach. E, no i jeszcze e, dzięki temu mogłyby być ankiety czy głosowanie, jaki byście chcieli odcinek w dany dzień. A ostatnio zacząłem, będę wrzucać te filmiki w piątek, więc wtedy, kiedy to zobaczycie, to już akurat nie będzie ten dzień wtedy, kiedy wychodzi jeden cztery. I będę tak co piątek wrzucać filmik, bo wtedy pewnie jest najwięcej szans, a w sobotę, w środę będę nagrywać. E, ostrzegam, że możecie ujrzeć mm, tak w przyszłym tygodniu, nie w tym, bo w przyszłym, bo w przyszłym tygodniu nawet w czwartek możecie ujrzeć, bo wtedy do szkoły mm, jest wolne od szkoły. Nie, w czwartek nie, bo jest święto zmarłych, trzeba iść na cmentarz, ale w piątek powinniście ujrzeć znowu. A więc cześć!